Stwierdziliśmy z Arkiem, że jednak rozbijemy obóz tutaj w Toruniu. Upieczemy kiełbaski na toruńskim powietrzu. Też będą pyszne. Wiadomo, miasto bratnie Bydgoszczy. Nieco jak niektórzy twierdzą, że jest to gorsze miasto, czy my jesteśmy gorsi. Nic z tego. Także jesteśmy sobie tutaj w Toruniu. Grillujemy, odpoczywamy, łapiemy promienie słońca. Widzimy też, że to słoneczko przebija się. Tak jak poprzednio pogoda się nam troszeczkę zepsuła, chmur trochę przyszło, tak w tej chwili wiatr te chmury troszeczkę nam przegania i bardzo dobrze. Obozowisko mamy wzorcowe, jak zwykle. I sobie tutaj poodpoczywamy. Arek zwiedza łachę, pstryka zdjęcia, które będą wstawione na pewno na stronę. I po zakończeniu sobie polecimy z powrotem do Bydgoszczy.